Dzień doberek.
Witamy serdecznie z następnego odcinka z serii Śniadanie na mieście.
Zielonka i nowe, nowa miejscówka nazywa się Muu.
Chodzi o Zieloną Górę oczywiście.
<laughs> No to zobaczymy, co tu można zjeść. Moi drodzy, siedzimy już, zamówiliśmy. Lokal sprawia fajne wrażenie. Czujemy się trochę jak w mleczarni, bo jest bardzo biało.
Ale przyjemnie.
Ale nazwa zobowiązuje. No to jak mu, to mu. Ej, tutaj różne zwierzątka na nasz patrzą. Koncept wydaje się fajny, bo są fajne, świeże, ekologiczne, regionalne yy, składniki. Więc może tak.
Produkty.
Miejmy nadzieję, że będzie smacznie. Ja zamówiłam sobie flagowe śniadanie, czyli śniadanie o nazwie tej samej, jaka, jakie jest bistro, czyli Muu, a Pawełek.
Ja zamówiłem sobie nie flagowe śniadanie, tylko sezonowe.
Sezon, o właśnie, sezonowe. Pokażemy Wam flagowe, sezonowe i jeszcze na słodko, bo to było takie, które polecała z kolei pani.
Tak.
Więc zobaczymy.
Tak, więc słuchajcie, lokalne produkty wytworzone przez lokalne zwierzęta.
No. Jajeczka, mleczko, produkty mleczne i te sprawy. Nawet pieką sami chlebek, więc myślę, że...
Mamy tu, to damy tu i będzie miejsce. Myśmy już dostali.
Słuchajcie, ta y, bolesławiecka ceramika to mnie po prostu rozczula. Patrzcie. Imbryczek. I do tego jest taka filiżanka. Ojej, jakie to słodkie. Miodzik nawet dostałeś, patrz. Posłodzisz sobie miodzikiem.
Nie przelewki.
No dobra, czekamy.
I słuchajcie, już dostaliśmy nasze dania, nawet długo nie czekaliśmy.
Jak wam tak dymi tam w telewizji, to znaczy, że tutaj tak dymi. Słuchajcie, ja nie wiem, co oni zrobili, <laughs> to tak dymi, jakby to jakimś suchym lodem to pociopali.
Kurki dymią. Kurki dymią, jak widzicie.
Zobaczcie, jakie fajne jajeczka. Ja to nie widzę, żeby to były trzy jajka. Chyba że jakieś malutkie.
A może jednak mają swoje małe jajeczka.
Jajecznica. Do tego są kurki smażone chyba. To jest taka śwież-, odświeżająca sałatka z winegretem.
Kurki, kurki w sosie śmietanowym miały być.
No nie wygląda, żeby ze śmietaną.
Nie, są, są.
Tak?
Może z sosu śmietanowego, tak.
No. A śniadanie mu to są dwa takie potężne tosty z serem i z pieczarkami w środku. Chleb własnego wypieku.
Mm.
I do tego jajecznica i sałatka. Sałatka trochę mi nie pasuje, bo sos do niej jest na, chyba na bazie miodu, jest bardzo słodki. Zobaczymy dalej. Chlebek to taki tostowy, ale oni go sami też tutaj robią.
To jest ala i chałka, mówili.
Mmm. Ale dobry. Ale świetny ser mają, taki śmierdzący. Przepraszam, ale to w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
W ogóle to jest jajecznica z trzech jaj.
No słuchajcie, nie wiem jak my to zjemy. Chyba weźmiemy na wynos. Mmm, ale dobra. No i cóż, moi drodzy, porcja mnie pokonała. Yy, pamiętajcie, że jak bierzecie te takie ala zestawy, to to są takie śniadania, że chyba dwie, dwóch by się najadło tą porcją. To, co miał Paweł, to, to jest takie jednoosobowe i to spokojnie można zjeść. Jakie masz odczucia? Trochę byś zaostrzył.
<clears throat> Tak, to co mówiliśmy już, że
Albo sera dodał jakiegoś bardziej wyrazistego, nie?
typu bunc albo, mm, albo feta, coś takiego bardziej ostrego, byłoby to wtedy idealne danie, rewelacyjne bym nawet powiedział.
Feta.
A tak to było takie trochę jajeczka, takie nie, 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 nie przesolone, takie, takie przyprawione to bardzo delikatnie. Kurki wiadomo są delikatne.
No.
Takie to jednostajne. Natomiast troszeczkę ostrości właśnie jakimś serem wprowadzone, bądź słoności byłoby na pewno o wiele lepsze.
No to było, to było... To bardzo smaczne, aczkolwiek no uwierzcie mi, że naprawdę to na dwóch trzeba.
Że dużo.
No i mamy teraz ten, tą słodką wersję, na szczęście to nie jest duże. To jest domowej wypie-, domowego wypieku chałka z jagodowym sosem. Do tego jest jakiś taki biały, nie wiem czy to jest śmietana bita czy coś, ich kruszonka. No i zobaczymy zaraz jak to smakuje. To jest śmietana czy to jest serek? Może serek jakiś.
Serek. Nie, serek... Y...
Niehomogenizowany. Waniliowy. Serek waniliowy.
Znaczy to jest serek przez nich robiony, więc wątpię, żeby był kupiony.
No waniliowy, no.
Pani polecała.
No to jest cynamonowe. Ojej, to jest przepyszne.
Mm.
Mm. O matko. No tu bym już nic nie zmieniła w tym. <laughs> No to tak.
Pani, pani miała rację, że to polecała.
Bo myśmy chcieli wziąć cynamonkę, oni tutaj mają takie małe cynamonki, a pani mówiła, że to jest jednak lepsze. Rzeczywiście, na ciepło podane, ale tak skomponowane, że u. Świetny pomysł. No to akurat tak na połowę, żeby zjeść, nie? Jakby wziąć to na połowę i to i byłoby dobrze.
Gdybyśmy to mieli na połowę, to też byłoby dobrze.
Albo po jednym tylko takim, a nie takie jak ja wzięłam.
No, zestaw jest jednak większy, widzisz?
No są trzy, trzy rodzaje tych zestawów. To jak zestawy to bierzecie na pół, pamiętajcie, bo to się nie da.
A cała masa różnych innych propozycji śniadaniowych.
No. Bardzo dużo jest w ogóle. Pierwsza miejscówka za nami. Bardzo poprawna.
Wynos wzięty.
No zabrałam sobie, bo szkoda by było to wyrzucać, bo było naprawdę dobre.
<laughs>
Yy, między dwadzieścia sześć a trzydzieści dwa złote. trzydzieści dwa to ten wielki zestaw, który ja wzięłam. To, co wziął Pawełek, dwadzieścia sześć i Chałka też dwadzieścia sześć. No, mm, Nie wiem, na, na chałkę to chyba drogo dwadzieścia sześć, bo to taka jedna mała porcja.
No, no ale... No, no ale ile tam było różnych rzeczy.
No tak, w sumie można by się tym w sumie najeść, nie?
Jagody. No.
No to y, słuchajcie, no drogo bardzo nie jest. Aczkolwiek myśmy znowu wzięli za dużo, jak to zwykle my. Yy, wystarczyłoby wziąć ten jeden zestaw na pół, czyli ten za trzydzieści dwa złote i to na słodko i byście byli na pewno na jedzenie.
No. Dobrze, moi drodzy, to co?
Za chwilę druga miejscówka.
I idziemy na drugą miejscówkę teraz, bo jeszcze się nie najedliśmy.
Tak jest. No i co? Druga miejscówka na śniadanie. Restauracja Bella Mare. Trudno było tutaj do, się do, do, dotoczyć i dowiedzieć, gdzie to jest, ponieważ to jest jakaś nowa miejscówka w jakimś takim ala hotelu. No i zobaczymy, co tutaj się jada i jakie tutaj są smaki. Zaraz wam wszystko pokażemy. Nie mogłam powstrzymać, a Paweł jeszcze czeka. Wybór trochę dziwny. Pani wszystko opowiada i ma kartę w głowie. Mm, ale mamy. Ja sobie wzięłam takie francuskie śniadanie, czyli croissanty. Do tego mamy dwie marmolady greckie, pani powiedziała. Trochę figi. Myślałam, że to jest camembert, bo bardziej by mi do tej figi i do tego dżemu <laughs> pasowało, to jest masło.
To masło, nie?
Gruszka, orzechy takie w miodzie. Mówię, jakiegoś sera by mi tutaj pleśniowego brakowało do tego zestawu. Bardzo dobra kawa. A już się tak rzuciłam na te croissanty, że musieliśmy... <laughs> Miałam poczekać na Pawełka, ale niestety się nie, nie udało. No, bardzo poprawne. Aczkolwiek tutaj finezji to za bardzo nie wymagało.
Mamy już, moi drodzy, jajeczniczkę. Wygląda ciekawie.
Ja bym ją sobie dosoliła i dopieprzyła. No, kompozycja taka ładna na talerzyku. Mm, bułeczka nieopieczona. I z tego bym zrobiła sałatkę. Prawda?
Mhm.
No to opowiadaj teraz. O smaku.
Bardzo fajna jajecznica.
O!
Mi smakuje.
Mi tutaj brakuje w moim... Dostałam gruszkę. Ale pani mówiła, że będą świeże owoce. Tak sobie pomyślałam, jak to w Emiracie dali na śniadanie tą miseczkę owoców, pamiętasz? Takich świeżych.
Mm.
Truskaweczki, pomarańczki, melon. I tak sobie pomyślałam, że to taka, takie będzie świeże owoce. A tu jest tylko gruszka.
Ale to nie jest biznes klasa w Emirates,
<laughs>
tylko hotel w Zielonej Górze.
No właśnie. No ale, no słuchajcie, no zjeść można na początek dnia. To jest fajne, że jest świeży rzeczywiście ten croissant. To mnie trochę, trochę mnie zmartwiło, że to jest taka zwykła kajzerka do tego podawana. Nie ma swojego pieczywa albo...
No.
Nie? To, to, to słabe akurat.
Tak, takie kupuję w naszym sklepie osiedlowym.
No, no.
Zobaczymy, zobaczymy jak będzie cenowo, bo nawet nie wiemy, jakie są ceny.
Myjemy. No właśnie. A no właśnie. Pani w głowie nie miała tych cen. Znaczy może miała, ale nie powiedziała.
No i co powiesz? Ja myślałam, że tu będzie jak w Jazgocie. Tak popatrzyłam sobie <laughs> trochę po tych talerzach yy, na Facebooku i takie trochę miałam wrażenie, że tu będzie jak w Jazgocie i trochę się bałam.
<laughs>
Ale nie, nie, nie.
Nie, bardzo dobre.
Zdecydowanie to nie ten poziom jest. <laughs> Bardzo y, fajne. Może proste to jest. Y, takie, no wiecie, no nic takiego wyszukanego, aczkolwiek no smaczne, świeże wszystko, świeże produkty, na świeżo robione.
I dobre produkty, nie jakieś tam...
I dobre, no te dżemy były rewelacyjne.
No.
Brakowało, mówię, kawałka camemberta do tego i byłby już w ogóle super pomysł z tym śniadaniem. A Pawełek mówi, że też bardzo fajna ta i wędlina dobrej jakości w ogóle.
Tak, no bo jajecznice, wiecie, czasami idą na, na łatwiznę w restauracjach i robią jakieś tam byle co, z byle jakich jajek.
No. I nie była też taka hotelowa typowa, wiecie, że jest taka bemarowa taka.
Tak, była bardzo fajna taka domowa jajecznica. Smakowała.
No i cena fajna, słuchajcie, no.
sześćdziesiąt złotych za to wszystko zapłaciliśmy.
Za dwa śniadania z, z piciem, no to taka cena fajna, no.
Dwa śniadania z piciem. No.
Jedna z fajniejszych w Zielonej Górze. W porównaniu do Muu, które widzieliście w tym samym odcinku wcześniej, no to prawie dwa razy tyle, no to.
Ale w Muu też o wiele więcej tego dostaliśmy na to śniadanie. Bo ja byłem tam przejedzony, a tutaj... I tam chyba zabraliśmy coś do domu?
A, nie, ale wzięliśmy dodatkowe śniadanie na pół na słodko. Czyli tak jakby mieliśmy trzy śniadania, nie?
A, no właśnie. No.
To też inaczej.
No.
A tak, zabrałam tosta, bo już nie mogłam zjeść tego z serem, tak, tak.
No właśnie. A tutaj wszystko zjedliśmy.
Tutaj zjedliśmy, tak.
E, ale to dobrze, no taniej i przynajmniej się nie wyrzuca.
No to co? Polecamy wam tą miejscówkę też.
Polecamy dwie nowe miejscówki w Zielonej Górze na śniadania.
Yy, właśnie, no. Bardzo pozytywne zaskoczenie, jedno i drugie.
Ta miejscówka jest zaraz przy kampusie B Uniwersytetu Zielonogórskiego, więc studenci, jak oglądacie, macie fajną miejscówkę na śniadania.
Bardzo fajnie, eleganckie wnętrza, nowo, nowiutkie wszystko. Se-, bardzo miła obsługa, bardzo miła pani. Serdecznie was zapraszam. Pa!
Dobra, to do usłyszenia, pa.